Stanowisko serwisowe. Rozkładamy go dzień wcześniej przed za zawodami. My obsługujemy dwa samochody. Używamy trzech namiotów, jeden drugi samochód i namiot cateringowy. Godzinę czasu potrzebujemy na rozstawienie całego serwisu, spakowanie troszeczkę dłużej. Do obsługi każdego samochodu jest trzech mechaników. Jest jeszcze do każdego auta koordynator, który pomaga załodze w doborze opon. Musi być mata, która jest wymagana przez re- regulamin. Na macie stoją namioty, musimy mieć lewarki, musimy mieć specjalne koziołki, na których potem wisi samochód. No oczywiście narzędzia, mamy sprężone powietrze, mamy swój agregat prądotwórczy, mamy zbiornik z wodą, w razie konieczności można się umyć czy umyć samochód, wszelkiego rodzaju części zamienne, tak żeby można było samochód sprawnie i szybko serwisować. Na sprzątanie mamy sporo czasu, bo samochody jadą na ostatnią pętlę, to trwa, później jeszcze jest park zamknięty, więc jest bardzo dużo czasu, żeby spokojnie się spakować.